Zostało do zapłaty, bo ta instytucja polega na tym, że ten, który wykonuje, ma mieć pewność, że dostanie swoje pieniądze. Ja chcę również powiedzieć, że zakład nie zalega z żadnymi płatnościami. Dokonuje wiele płatności bezpośrednio na konta podwykonawców, którzy przecież się bali ze względu na sytuację finansową Mostostalu brać udział w tym projekcie. I to jest pierwsze. Po drugie, często, kiedy sytuacja tego wymagała, myśmy płacili nawet przed terminem, tak aby nie dopuścić do sytuacji, żeby ze względów finansowych nastąpiło obsunięcie budowy. Także to naprawdę proszę pytać Mostostalu, ja mogę wydać, bo teraz niech pan sobie odwróci to pytanie i wyobrazi sobie, że my dopłacimy resztę pieniędzy, tak jak jest wynagrodzenie, po czym Mostostal uderzy o całą resztę gwarancji i ją uzyska. I co, zapłacimy de facto 2,5 raza za tą samą instalację?
Nie, nie, no tak mówię, to raczej do Mostostalu pytanie, ale z tego, co rozumiem, to wy jesteście zaskoczeni tą całą sytuacją, że zaskoczyła was ta decyzja, ta sytuacja z Mostostalem.
No, wie pan, no, jak pan na to popatrzy, to wydaje się, że jesteśmy już na ostatniej prostej i trudno się dziwić, że jesteśmy zaskoczeni. Tak? To nie jest tylko kłopot dla Zakładu Unieszkodliwiania Odpadów. To jest kłopot dla wielu ludzi, którzy pracują w firmach na przykład kooperujących na tej budowie z Mostostalem. To jest też, chcę przypomnieć, że część tych robót, które tu jest wykonane, jest jeszcze niezapłacona, bo Mostostal na przykład nie zgromadził dokumentów, nie przedstawił projektów i tak dalej. Czyli można powiedzieć, że tu jest więcej włożone niż zostało wyjęte.
Mhm.
A my jesteśmy pewnym płatnikiem, mamy gwarantowane finansowanie na tą budowę, ale tak jak mówię, no my możemy gwarantować to, co się należy z kontraktu. Ja chcę przypomnieć, że myśmy na koniec zeszłego roku podpisali porozumienie, w którym przesunęliśmy termin realizacji, tak, prawie o rok, z przyczyn różnych, ale tam się Mostostal na przykład zrzekł wszystkich roszczeń i powiedział, że dokończy to za cenę kontraktową. W związku z powyższym ja naprawdę tej sytuacji nie rozumiem. Czy jesteśmy zaskoczeni? Tak jak mówię, ostatnio były sygnały, że Mostostal sobie nie radzi. Tak, czyli
Czy to ma być tylko pretekst, to o czym oni teraz mówią, to pretekst, żeby zejść z tej budowy? W pana ocenie?
w mojej ocenie jest to tylko pretekst.
Mhm.
Tylko i wyłącznie.
A ile osób straciło pracę z dniem dzisiejszym, wczorajszym? Czy to w ogóle tak można mówić, że no na tą chwilę, jak rozumiem, to tak.
Ale proszę pana, to jest cały czas pytanie nie dla mnie. Ja jeszcze nikogo nie zwolniłem.
Mhm.
To trzeba byłoby pytać tych firm, które kooperują z Mostostalem, czy to, że no bo nie ma kontraktu, nie ma też płatności, chciałbym zauważyć. Tak? Także tu to naprawdę pytanie, panie redaktorze, nie do mnie.
Mhm.